Pamiętasz rozmowę na przykład z Dodą?
Z Dodą tak, z Dodą, Dodę uwielbiam do tej pory, myślę, że nawet teraz bardziej niż wcześniej, wtedy. E, no, Doda jest nadal zaproszona do mnie do domu, żeby poznać moją babcię. Mimo że się poznały kiedyś. No, na jakimś evencie.
A po, poznało się i to chyba nawet było e, sfilmowane, tak?
No.
Z tego co pamiętam.
Tak, tak, tak.
Że takie spotkanie specjalne.
E, to nie, to znaczy Doda...
Ale jak, jak Doda podeszła do ciebie tak właśnie w sposób e, taki ostentacyjny, czy przyjazny, czy może ironiczny? W jaki?
Doda wiedziała, w co gra. Doda jest bardzo inteligentną osobą i każdy o tym wie, mi się wydaje. Um, mimo że jest introwertyczką. Trochę zrobiłem stalking swój, no jednak uwielbiam ją, pewnie nie jeden ja. A już niebawem tam ileś tam osób, dwanaście, tuzin, tak? No tuzin osób ma się za nią uganiać, więc jakby spoko, fajnie. Szkoda, że nie jestem tam jednym z nich. A, a tak odchodząc od tej myśli, no to Doda jest no, wspaniała, jeżeli chodzi o bycie sobą i ekspresję, bo ona pokazuje charakter, pazury, ale też tą taką wrażliwą stronę, więc kocham cię, Doda. Zadzwoń do mnie. Mój numer to sześćset.
Nie, nie podawaj, bo wszyscy będą do ciebie <laughs> dzwonili.
Liczę na to, że jesteś profesjonalnym dziennikarzem i to wyblurujesz.
I wytniemy, tak?
Albo wyblurujesz chociaż, znaczy wypikujesz, wypikasz, o.